Witajcie! W dzisiejszym odcinku Nie rób tego sama pokażemy Wam, jak w prosty sposób z dziewczyny stać się zakonnicą. Sprawa jest prosta. Wystarczy mieć powołanie. Powołanie to zaproszenie Jezusa specjalnie dla Ciebie. W przypadku powołania zakonnego zaproszenie bez osoby towarzyszącej, jak to jest w małżeństwie. Powołanie to tajemnica i tylko osoba powołana może ją odkryć, choć do końca i tak nigdy tego nie zrozumie. Aby dobrze odczytać pragnienie Jezusa względem Twojego życia, codziennie sięgaj do listu, który do Ciebie napisał.
Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem cię.
Po drugie, korzystaj z sakramentów, które są źródłem Twojego życia duchowego. Dużo się módl i odczytuj znaki.
Zatrzymaj się. Idź.
Drogowe? No cóż, Pan Bóg ma różne pomysły. Jeśli czujesz w swoim sercu, że Jezus zaprasza cię na tę drogę i pragniesz pójść za Jego głosem, możesz przejść do kolejnego etapu. Zaraz, zaraz, nie tak szybko, po kolei. Po kilku formalnościach możesz rozpocząć pierwszy etap formacji, który w naszym zgromadzeniu trwa 1 rok i nazywa się kandydaturą. Ten wstępny okres pozwala rozpocząć piękną przygodę z Jezusem, zapoznać się z osobą założyciela, błogosławionym Edmundem Bojanowskim, jak i podejmować codzienne zwykłe obowiązki. Drugim etapem jest postulat, który też trwa rok. Postulantka otrzymuje Pismo Święte, które mają prowadzić do poznawania prawd Bożych, skłaniać i umacniać wolę do naśladowania Chrystusa w naszym zgromadzeniu. Postulantka dostaje także cudowny medalik na znak, że należy do Maryi Niepokalanej i pragnie pozostać w jej macierzyńskiej opiece. Podstawowym okresem wprowadzenia w życie zakonne i bezpośrednim przygotowaniem się do złożenia ślubów jest nowicjat, który trwa 2 lata.
Jest to wyjątkowy czas, nazywany niekiedy narzeczeństwem. Nowicjuszka otrzymuje biały welon i różaniec na znak, że chce pod opieką Maryi Niepokalanej żyć wyłącznie dla Chrystusa, oraz liturgię godzin, by uczestniczyć w oficjalnej modlitwie Kościoła. Nowicjat jest przeżywany w klimacie radosnej ciszy, by móc w sposób najgłębszy usłyszeć głos oblubieńca i wyjść mu na spotkanie. Przed złożeniem ślubów siostra wyjeżdża na praktyki apostolskie, żeby doświadczyć, jak łączyć modlitwę i obowiązki zewnętrzne. Jeśli nowicjuszka po tych 4 latach jest gotowa, żeby oddać swoje życie całkowicie i niepodzielnie Chrystusowi, składa na określony czas 3 śluby zakonne: czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Pierwsza profesja łączy się z nadaniem imienia Maria oraz imienia zakonnego na znak nowego porządku rzeczy, jaki dokonuje się w konsekracji zakonnej. Dzień ślubów jest poprzedzony obrzędem obłóczyn, czyli otrzymaniem welonu i habitu. Okres junioratu, czyli od złożenia pierwszych ślubów do ślubów wieczystych, trwa 6 lat. Po tym czasie siostra może już na zawsze złączyć się z Chrystusem w konsekracji. Na znak zaślubin z Jezusem ukrzyżowanym otrzymuje krzyż. W taki oto sposób z dziewczyny można stać się siostrą zakonną. Ale na tym nie koniec. Całe życie trzeba nam iść i wybierać wciąż na nowo. Nasze życie to nie tylko te wyjątkowe, uroczyste chwile. To wierność obowiązkom, to codzienność, w której jest obecny On. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat naszego zgromadzenia, założyciela, charyzmatu, odwiedź naszą stronę www.sluzebniczki.pl. Zapraszamy też do skorzystania z naszych rekolekcji i skupień. Więcej na stronie www.waw-sluzebniczki.pl lub na Facebooku www.facebook.com/otwarci na Boga.